Stamtąd przyszedłem, gdzie widać te falochrony właśnie. A tu kolejny stop, kolejne ciekawostki. Czy to jest zrobione przez ptaki? Czy, czy jak? Czy to jest naturalne? Nie no, wyraźnie jest to wykopane, wy, wydziobane. No, myślę, że tam człowiek raczej nie sięgał tak wysoko. Taka ciekawostka. I tutaj jeszcze jedna ciekawostka. Ktoś tu zrobił niezłe fortece z, z drewna wyrzuconego przez wodę. Co to w ogóle jest? Co to za konstrukcja? No, no trzeba przyznać, że nie, nieźle im to wyszło. Trzeba przyznać, że całkiem to niezłe. D J Robo trzydzieści osiem. Nie wiem, o co chodzi. Jak wiecie, to piszcie. Że to imprezy są. D J Robo trzydzieści osiem puszcza muzę z konsolety. Tutaj tańczą kobiety. No. <laughs> Ojejku. Za długo chyba sam ze sobą przebywam już. Ale takie ciekawostki. Kolejne, kolejne ciekawostki za każdym zakrętem. Natomiast ja robię się głodny, więc chyba zrobię tutaj dłuższy postój. Za tymi fortecami się skryję. Tam pływają łabędzie, więc może mnie nie zobaczył, że mam chleb.
I pójdę jeszcze kawałek zobaczyć, co się kryje tam za zakrętem. Klify niezłe. Cały czas się ciągną te klify. Okej, wracam do aparatu. D J Robo trzydzieści osiem. Jak ktoś jest z Trójmiasta, to pisać, o co chodzi z D J-em Robo trzydzieści osiem. Dobra. Wracam do roboty. Patrzcie tutaj, no jest to ewidentnie po ptaszkach, nie wiem, czy to jeżyki, czy jaskółki robią takie dziurki. A fajnie nawet wygląda ten kolorowy krzaczek na tle tych dziurek tutaj. Ciekawy motyw. Zaraz spróbuję zrobić. Natomiast ja zmieniłem nieco strategię. O, ten film zrobi się zaraz monotonny. A tematów tutaj, jak widzicie, jest wiele. Skupiałem się na detalach, skup-, robiłem szerokie panoramy, długie czasy, krótkie czasy. No myślę, że coś z tego będzie do pokazania. I zmieniłem też taktykę, właśnie schowałem już kijki, niosę sobie aparat po prostu na ramieniu. Co chwila coś tam cykam, co mnie zainspiruje, natomiast no nie ma tutaj niestety nadal warunków pogodowych. Przejdę się jeszcze kawałek i będę wracał. Bo mówię, tu można dojść aż do Redy, do Rewy, przepraszam, Rewy. Tam jest właśnie cypel rewski. Tam, gdzie widzicie, to jest cypel rewski na samym dalekim horyzoncie. Aż tam można iść piechotką. Po drodze jest właśnie jeszcze klif Mechelinki, miejscowość Mechelinki. Się zastanawiałem, czy by tam nie dojść, kupić sobie jakąś wodę, bo e, to picie, co miałem, już wypiłem. A więcej by się przydało płynów. E, to jest połowa drogi mniej więcej. Jeszcze jedno tyle bym musiał przejść w sumie, żeby do tych Mechelinek dojść. A nie wiem, czy mi się chce. Więc ja coś tutaj jeszcze szukam. Włączę się, jeśli będzie coś naprawdę, naprawdę interesującego. Bo nie chcę na siłę przedłużać tego filmu. Nie chcę, żeby był zbyt nudny. Tak więc idę, jeszcze popatrzę, coś porobię. Może się podzielę z tym teraz, jeśli coś się uda. To hej, do zobaczenia później.
Tutaj jest już klif na Mechelinkach. Tam widać już molo Mechelin-, Mechelinek. <laughs> Ale im widać, im bliżej tam miejscowości, tym więcej ludzi się kręci, już ta plaża nie jest i tak ciekawa. A ja właśnie się zorientowałem, że nie mam przecież ze sobą żadnego portfela ani pieniędzy, to i tak sobie nic nie kupię tam do picia. Tak więc chowam aparat do plecaka. Idę sobie szybszym tempem, już wracam. Pogoda niestety w ogóle się nie zmienia. Prognozy mnie oszukały, jak zwykle zresztą. Więc idę do samochodu. Ogarnę się, coś zjem i wtedy będę jechał już na Mierzeję Wiślaną. Może jeszcze uda mi się jakieś światło tam zna-, złapać. Tutaj myślę, wyeksplorowałem temat. Co mogłem, to wam pokazałem. Tak więc pakuję się i idę szybkim tempem już z powrotem do samochodu. Zobaczymy się później. Gdyby co, to się włączę. Hej. No, dotarłem do samochodu. No, szybciej to poszło niż myślałem. Jak się tak człowiek nie zatrzymywał na zdjęcia, nie chodził po lasach, po, po tych klifach, to, to dosyć szybko się to idzie, tą trasę. I jadę na Mierzeję Wiślaną, mam tam niecałe osiemdziesiąt kilometrów, godzinka z hakiem. Po drodze e, szybkie zakupy w Biedronce, jakieś pieczywko, jeszcze coś do picia. I już tam na miejscu zrobię sobie jakąś kawę chyba i zjem coś. E, Nie chce mi się już tutaj na tym parkingu dłużej siedzieć. Wolę sobie tam na tym parkingu leśnym. Pokażę wam, jaki fajny parking leśny. Nazywa się Parking Leśny Mikoszewo. Na Google można go znaleźć. Troszkę przez las się jedzie, ale się wjeżdża. Jest sporo miejsc parkingowych. Jest to darmowy parking. I tam będę, zostanę na noc. Tak więc ja się zbieram, jadę po drodze szybkie zakupy i zobaczymy się chyba na miejscu, co? Nie ma co tutaj dalej ściemniać. Na razie, hej.
Siema, siema, jestem już w Mikoszewie. Wjeżdżam właśnie w las, żeby dojechać do parkingu. Zaraz zobaczymy, jak to będzie tam wyglądać wszystko. Droga leśna udostępnienia do ruchu publicznego. Miejsce postoju tysiąc trzysta metrów. Jest kawałeczek przez las. Będziemy się kierować prosto na parking. Jak widzicie, jest już dosyć ciemno. Już pora zachodu słońca e, będzie niedługo, więc bardzo szybko zrobi się ciemno. Więc nie wiem, czy jest sens dzisiaj iść w ogóle w kierunku plaży, bo jest tam jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut z tego parkingu się idzie spacerkiem przez las. Dopiero jest plaża. I zanim tam dojdę, to i tak będzie ciemno. Do zdjęć nie ma co, bo, bo i tak nie ma zachodu słońca, nie ma chmur ciekawych, więc ja póki jest jasno ogarnę tutaj wszystko to, co mam. Poukładam, przygotuję się do wieczora, zagotuję wody, zjem coś ciepłego i będę później już myślał wtedy, co, jaki plan na jutro. Na pewno tutaj ta plaża i może się uda jeszcze jedno jakieś miejsce obadać. I zobaczymy się już na parkingu, pokażę wam, jak on wygląda. O, jestem bardzo zdziwiony, że jest aż tyle samochodów. Jest przyczepa kempingowa, tam jest kamper. Jeszcze w zasadzie młoda godzina, więc yy, myślę, że z czasem część z tych samochodów po prostu wyjedzie. A ja muszę popatrzeć gdzieś za jakimś miejscem takim już na noc. Tutaj są takie ciekawe zatoczki. Tam od razu z tyłu jest las, można by stanąć przy czymś takim. Ewentualnie gdzieś z tamtej strony jeszcze parkingu, bo to jest taki w koło można przejechać, jakby naokoło są miejsca do zatrzymania się. Ja na razie przystanąłem tutaj, ale tutaj nie za bardzo mi się podoba. Może przejadę, chociaż tam na razie sobie stanę, a później się zobaczy, co będzie dalej. To się okaże.
Więc póki co będę się ogarniał w samochodzie. Kurczę, godzinka jazdy tylko, a już mnie to zmęczyło. Ale fakt, że nogi mnie bolą. Troszkę się dzisiaj nachodziłem, dlatego już dzisiaj nie będę się forsował. Ładnych parę kilometrów dzisiaj zrobiłem po tym piachu, kamieniach. Robi swoje. Tak więc no, mam nadzieję, że większość z tych samochodów stąd sobie na noc pojedzie. A ja będę miał gdzieś tutaj nieco lepszą miejscówkę, spokojniejszą. Chyba się przeniosę właśnie tam, gdzie wam pokazywałem. Będę monitorował później sytuację na bieżąco. Więc jadę się tam na razie ustawię. I priorytet to jedzenie. Jakiś obiad. Oh, ale plecy skostniałe, stare. Już nie ten wiek. To jeść będę dzisiaj, słuchajcie, carbonarę. Damian, jeśli to oglądasz, pozdrawiam cię. Dzięki raz jeszcze. Twoje zdrowie carbonarą wzniosę. Mówiłeś, że dobra była, więc przetestuję. Jeździło za mną tyle czasu, aż w końcu się doczeka. Carbonara z groszkiem. Muszę łyżkę znaleźć. Woda się zaraz zagotuje. Dobra, mamy wodę. Mieszamy dokładnie. I zamykamy na osiem minutek. I obiadek się robi. Jak się zagotuje, to będziemy testować. Znaczy zagotuje. Zrobi, nasiąknie.
Ale tu cisza. Miało w ogóle wiać dzisiaj. O, tu nie ma kompletnie wiatru. Tam jest... Nie wiem, czy zobaczycie. Tam za drzewami jest przyczepa kempingowa, ale na zewnątrz mają wystawiony taki zielony, zielony coś, chyba jest to prysznic taki zewnętrzny rozkładany. No ciekawa rzecz. Nawet by się w tym sprawdziło, myślę, mógłbym wozić tutaj złożony, sobie rozkładać, brać prysznic. Muszę poszukać, popatrzeć, ile to kosztuje. No i co? I tak dzisiaj sobie będę spał. Czy w tym miejscu to się okaże? Zobaczymy, ile jeszcze samochodów stąd wyjedzie. Natomiast, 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 natomiast co? Wszystko jest. Jest las, jest cisza, spokój. O, dzikie gęsi jeszcze odlatują. Ech. Trzeba zjeść i się ogarnąć, przebrać. Tak więc ja już na dzisiaj myślę będę kończył. Dzisiaj nic więcej wam do pokazania nie mam. Jeszcze tylko za chwilę przetestujemy karbonarkę. A te gęsi to lecą w ogóle... Ojejku, ile ich? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kluczy. Lecą na północ. Coś im się pomieszało. Okej, zobaczcie, moja karbonarka jest zrobiona. Totalnie zmieniła konsystencję. Tak to wygląda. Jest groszek, jest sosik. Zaraz potestujemy, aż mi ślinka leci. Mm, cieplutkie, mięciutkie makaroniki. Dobra. Z boczkiem, normalnie boczek jest. Ale numer. Mm, pyszna. Tak więc ja zajadam. Zajadam i z wami się już żegnam. Nie będę wam ciamkał. Hej. Do następnego, do jutra. Widzimy się na plaży i szukamy bursztynów. Hej.
Stada tych dzikich gęsi już od kilku minut tak lecą. Nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt kluczy. Niesamowite. Coś pięknego. Lecą i lecą i lecą i lecą. I to na północ lecą. Nie na południe. Żeby nie było. Chyba wszystko. Ja dopiero końcówkę tylko nagrałem. Mogłem wcześniej zacząć nagrywać, to byście posłuchali i zobaczyli dużo więcej, ale no setki, setki gęsi lecących na północ. Wracam do mojej karbonarki. Ja już będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie jak zawsze za oglądanie, za jakieś lajki. Zostawcie po sobie znak. Macie jakieś uwagi, pytania, piszcie śmiało komentarze. Wszystkie czytam, na wszystkie odpowiadam. I zapraszam jak zwykle. E, tak, co mówiłem? Aha, na Patronite zapraszam. Jasne, że tak. Pewnie, że tak. Na bieżąco coś tam piszę, na bieżąco coś tam wrzucam, co robię. Jak widzicie, inne socjale są w trakcie moich wyjazdów e, nieaktywne. Nic tam nie robię, natomiast skupiam się na tym, żeby codziennie zdać jakiś raporcik z moich poczynań, zamieścić jakieś zdjęcia na grupie fotowizjonerów. Tam się dostaniecie dzięki jakiemukolwiek wsparciu, więc e, dzięki wsparciom mogą być takie wyjazdy jak ten. Dzięki Wam mogę troszkę, troszkę gdzieś się urwać, wyrwać, poeksplorować, potworzyć, zebrać materiał foto, wideo i rozwijać, rozwijać kanał, pasję i tak dalej. Zapraszam
It's hard to be, it's hard to be this real.
jeszcze raz. Dzięki za oglądanie. Hej.
We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you I feel, with you I feel something. 'Cause we're both so unashamed. We're not playing any, playing any games.